Cześć, oto nowe BMW X3 30e, czyli w wersji plug-in hybrid. A jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to zróbcie to już teraz, ponieważ nadal połowa z Was tego nie robi. Zaczynamy odcinek. Niedawno do rodziny BMW X3 dołączyła również wersja plug-in hybrid, czyli oznaczona 30e. Dziś skupimy się tylko na niej, ponieważ pełen test tego samochodu w wariancie X-Drive 20 znajdziecie w linku powyżej. Pod względem stylistyki nowa hybrydowa odmiana 30e nie różni się raczej względem swoich odpowiedników benzynowych. Tutaj natomiast mamy pakiet stylistyczny M-Line, dzięki któremu mamy sportowe zderzaki z przodu, z tyłu również sportowe emblematy z logo M, a wyróżnikiem odmiany hybrydowej plug-in jest oczywiście klapka zasłaniająca gniazdko do ładowania tej baterii o pojemności prawie 20 kWh. Ładowanie z gniazdka 11 kW powinno zająć około 2 godziny i 15 minut. Minusem są niewygodne klamki drzwiowe oraz dźwięk zamykania drzwi. Zdecydowanie nie premium. Zupełnie inaczej niż w niedawno testowanym Audi A5 Limousine. Ale już jak tak porównamy z Audi, to kluczyk w BMW jest lepszy bez porównania. Też trochę plastikowy, ale ma sporej wielkości powierzchnię wykonaną z metalu, zimną w dotyku. No dobra, a co z napędem X3 30e? Tutaj do napędu służy 2-litrowa czterocylindrowa benzyna, silnik elektryczny oraz akumulator o pojemności 19,7 kWh netto. Łączna moc zestawu to 299 koni i 450 Nm. Auto robi setkę w 6,2 sekundy i rozpędza się maksymalnie do 215 km na godzinę. Zasięg w trybie elektrycznym to około 90 km. Do tego mamy 8-stopniową skrzynię automatyczną Steptronic oraz napęd na 4 koła, oczywiście X-Drive. Ostatnio zwracam na to uwagę, więc i tutaj zwrócę. Zobaczcie tylko na to słabe wyciszenie samej maski. Znowu jakby ktoś po prostu to pożarł. Może kuna. Ok, wsiadam do środka, tu zmian nie widać względem zwykłego spalinowego BMW X3, które testowałem wcześniej. Ta sama deska rozdzielcza z dwoma połączonymi ekranami przymocowanymi bezpośrednio do niej. Wciąż robią wrażenie świetliste listwy, które znajdują się tu, tu na boczku drzwi oraz tu na boczku drzwi, ponieważ jeżeli uruchomimy awaryjne światła, to to wszystko nam tak alarmująco mruga, robi wrażenie. Oprócz tych świetlistych listew również mamy tą, która znajduje się tutaj dookoła tej dwumiejscowej ładowarki indukcyjnej oraz uchwytu na kubki. Tutaj również ta listwa się nam podświetla i reaguje na to, co wybierzemy sobie tutaj w systemie multimedialnym. Jeżeli wybierzemy jakiś kolorek, to wiadomo, wszystko pięknie nam różnymi kolorami emanuje. Kokpit jest przejrzysty, na tunelu środkowym nadal mamy tutaj właśnie, jak wspominałem, ładowarkę indukcyjną, uchwyty na kubki oraz nieśmiertelne pokrętło iDrive oraz selektor do zmiany biegów. Co do pokrętła iDrive, ja już z tego korzystam coraz rzadziej, ponieważ sam system multimedialny nowej generacji iDrive jest raczej przystosowany do obsługi go dotykowo i owszem powoduje to, że pojawia się tutaj mnóstwo odcisków palców i zaczyna być nieładnie, ale jednak do większości funkcji jesteśmy w stanie dotrzeć szybciej właśnie za sprawą dotyku. Minus, na który chciałem zwrócić uwagę, to oczywiście to, że cały panel klimatyzacji jest tutaj bezpośrednio w dotykowym ekranie, także jeżeli chcemy zwiększyć temperaturę, to na szczęście są tutaj, jest plusik i minusik, dzięki któremu możemy zrobić to od razu, bez otwierania dodatkowych zakładek, tak jak to miało miejsce w ostatnio prezentowanym na przykład Volvo XC90 po lifcie. Natomiast jeżeli chcemy uzyskać dostęp do większej ilości ustawień, na przykład włączyć wentylację, podgrzewanie fotela kierowcy czy podgrzewanie kierownicy, no to trzeba już kliknąć dwa razy, a żeby uzyskać dostęp do większej ilości ustawień samego panelu klimatyzacji, należy kliknąć to i dopiero tutaj mamy regulację siły nawiewu czy też innych rzeczy. To jest takie nie za fajne. Natomiast jeśli chodzi o samą obsługę multimediów, to tutaj nie mogę się do tego przyczepić. Sam ekran reaguje na dotyk łatwo, szybko, szybko jest responsywny, grafiki są w wysokiej rozdzielczości, także bardzo ok. Za kierownicą tradycyjnie również jest ekran, który prezentuje nam wskazania komputera pokładowego oraz prędkościomierz. No i niestety nie ma tutaj tradycyjnego widoku prędkościomierza, obrotomierza, mamy tylko taki nowoczesny. Do samej kierownicy nie sposób również się przyczepić, ponieważ jest taka, jak w BMW być powinna. Przejrzysta, funkcjonalna, gruby wieniec kierownicy sprawia, że przyjemniej się, lepiej się ją obsługuje. Jest ona pokryta skórą, lekko spłaszczona od dołu oraz oczywiście multifunkcyjna z łopatkami za kierownicą, które służą nam tutaj do zmiany biegów, no bo to nie elektryk. Minusem deski rozdzielczej jest jej wykończenie, no bo z jednej strony same ekrany nie skrzypią, porządnie są spasowane, no ale z drugiej tutaj znajduje się taka charakterystyczna tkanina, która pokrywa również boczki drzwiowe i to jest dokładnie ten sam materiał, który znaleźć można było w testowanym niegdyś nowym Mini Countryman. Jest to oczywiście materiał z recyklingu. To, co mi się jeszcze nie podoba, to to, w jaki sposób zostały wykończone te klamki drzwiowe. Słabej jakości plastik, dodatkowo taki nieprzyjemny w dotyku. No, tak samo wyglądało to w modelach przedprodukcyjnych, które testowałem właśnie. Jeżeli chcecie zobaczyć tamten test, to odnośnik macie powyżej, czyli to jest właśnie test nowej X3 w wersji 20. Przednie fotele oferują bardzo wysoki komfort podróżowania. Mamy mnogość ustawień tutaj elektrycznych, mamy możliwość przedłużenia siedziska, dwukierunkowe ustawianie samego zagłówka, czy też zwiększenie bądź zmniejszenie podparcia bocznego pleców. Dodatkowo komfortowe ustawienia są możliwe w opcji podgrzewanie, wentylowanie samych siedzeń oraz podgrzewanie kolumny kierowniczej. To wszystko sprawia, że jest tutaj naprawdę bardzo wygodnie i podróżuje się miło i komfortowo.
Z tyłu również jest wygodnie, jest dużo miejsca zarówno przed nogami, jak i też nad głową. Tutaj jeśli chodzi o przewożenie wyższych pasażerów, o podróżowanie wyższych pasażerów, To nawet wsiadałbym, jeżeli mam 1,90 m, spokojnie, ponieważ naprawdę nad głową jest dużo, dużo miejsca. Siedzi się wygodnie, co prawda tylna kanapa nie posiada żadnej formy regulacji, ani wzdłużnej, ani kąta pochylenia oparcia, co jest dziwne, bo nawet w mniejszym BMW X1 jest możliwość regulacji kąta pochylenia oparcia. To jest dość zaskakujące. Jeśli chodzi o komfort siedzenia pasażerów, o to, co mają tutaj do dyspozycji, to mają panel do sterowania trzecią strefą klimatyzacji. Są również opcjonalne możliwości podgrzewania dwóch skrajnych foteli tylnej kanapy. Jest dodatkowo szeroki podłokietnik z dwoma uchwytami na kubki. Natomiast to, na co zwracam uwagę, to to, że jakość wykończenia boczków drzwi w tylnej części pasażerskiej jest nieco niższa niż w przedniej części pasażerskiej.
I kufer, jak to zazwyczaj w BMW, jest foremny i dobrze wykończony. Ma rozmaite haczyki na zakupy i oferuje płaską podłogę. W przypadku hybrydy plug-in bazowo oferuje 460 litrów, czyli mniej aż o 110 litrów od innych wariantów. Możemy go powiększyć, składając tylną kanapę w proporcjach 40 do 20 do 40 do 1600 litrów. To także mniej od reszty odmian napędowych o 100 litrów. Tu niestety zwracam uwagę na to, że nie ma cięgien w bagażniku, także musimy złożyć te tylne fotele ręcznie. Próg załadunkowy jest naprawdę nieznaczny. Pod podłogą mamy miejsce na siatkę bagażową, a dodatkowo tutaj są haczyki na zakupki. Istotnym minusem w przypadku X3 30e jest ta walizka, znaczy bardziej ten worek pełen kabli, który niestety musi się tutaj znajdować. Nie ma konkretnego miejsca we wnętrzu tego samochodu, w którym można by było go upchać, także on tutaj zawsze będzie i zawsze będzie nam zawalał nasz bagażnik. Dość łatwo jest pomyśleć, że układ napędowy X3 30e to w istocie tak naprawdę seria 3 330e. I bez wątpienia, jeżeli któryś z Was tak pomyślało, to bez wątpienia macie cząstkową rację. Cząstkową, bo oczywiście w X3 mamy napęd na 4 koła AWD, a cały układ napędowy realizowany jest na podstawie dwulitrowego silnika benzynowego, czterocylindrowego, silnika elektrycznego oraz samej baterii. Istotną różnicą względem poprzedniej X3 plug-in hybrid oraz też samej trójki jest wielkość baterii. Bateria wzrosła niebagatelnie. Tutaj ma pojemność netto niemalże 20 kWh, 19,6 kWh. Zatem powiększyła się względem X3 G45 o prawie 7 kWh.
Netto. Także jest to dobry wynik, który przekłada się oczywiście na większy dystans, który pokonamy podczas jazdy w trybie całkowicie elektrycznym. Oznacza to, że jeżeli jeździcie na co dzień z pracy do domu, z domu do pracy i użytkujecie X3 w pluginie po prostu do jazdy, do dojazdów do pracy, to bardzo możliwe, że praktycznie nie będziecie musieli jej tankować. BMW twierdzi, że konstrukcja nowego modelu jest lżejsza, ale także sztywniejsza, że zawieszenie zostało poprawione i ja też to czuję, że system tłumienia w nowej X3 jest bardziej dorosły, bardziej zbliżony do tego, jak prowadzi się X5, aniżeli taki, jak to miało miejsce w poprzedniej X3. Także to jest zdecydowanie na plus. Producent podaje, że spalanie przy całkowicie rozładowanym akumulatorze wynosi tutaj 7,9 litra na 100 km. Z naszych pomiarów wychodzi, że jest to 8,1 litra na 100 km, co w mojej ocenie nadal nie jest wynikiem takim złym. Natomiast jeżeli użytkujecie X3 głównie w mieście, to wtedy powinniście bardziej zwracać uwagę już na zużycie energii, które w tym wypadku wynosi 24-26 kWh na 100 km.
A ile kosztuje nowe BMW X3? Podstawowo kupicie je za 256 tysięcy złotych, natomiast jeśli mówimy o odmianie plug-in hybrid tej 30e, to kupicie ją za 385 tysięcy złotych. Jestem ciekaw Waszej opinii na temat tego samochodu oraz co byście wybrali, gdybyście mieli do wyboru właśnie SUV-a tej wielkości w odmianie plug-in hybrid. Napiszcie koniecznie w komentarzach, a my widzimy się już w środę w nowym odcinku Na Poboczu. Cześć!